No oczywiście jest to postać we Włocławku znana i szanowana. Wielu mieszkańców Włocławka jeszcze pamięta pana Zagajewskiego, gdy po Włocławku oczywiście przemieszczał się i przede wszystkim szanujemy jego dorobek i jego pracę i dlatego też każdego roku właśnie 4 kwietnia spotykamy się przy grobie pana Zagajewskiego i składamy kwiaty, kultywujemy jego pamięć. Zresztą za chwilę też odbędzie się rozstrzygnięcie konkursu rzeźbiarskiego imienia Zagajewskiego. Także to jest nasz obowiązek i w ten sposób oczywiście też przekazujemy tę wiedzę młodym ludziom, bo warto o takich ludziach nieszablonowych, niesztampowych pamiętać.
W tym roku odbyła się 14. już edycja konkursu rzeźbiarskiego imienia Stanisława Zagajewskiego, który jest dedykowany dla dzieci i młodzieży wszystkich etapów nauczania. Biorą w nim głównie udział uczniowie ze szkół włocławskich, którzy wykonują pracę na miejscu, ale również w kategorii prac nadsyłanych biorą udział uczniowie szkół plastycznych bądź ognisk plastycznych, reprezentujący już dosyć zaawansowany poziom rzeźbiarski. Idea konkursu powstała kilka miesięcy po śmierci Stanisława Zagajewskiego. Jak wiemy, jak pamiętają niektórzy, że on był legendą za życia. A więc dosyć szybko, dosłownie 2 miesiące po śmierci muzeum podjęło rozmowy, raczej odwrotnie, Centrum Kultury. Włocławskie Centrum ówczesne Kultury podjęło z nami dyskusję na temat stworzenia takiego konkursu. To główną pomysłodawczynią była pani Janina Twardy, artysta plastyk. I ten konkurs w sumie udaje nam się organizować co roku. Mimo nawet tej przerwy pandemicznej również ten konkurs się odbył, chociaż może bez takich uroczystych podsumowań, jakie to miało miejsce w tym roku. W ostatnich latach z przyczyn naturalnych liczba uczestników spadła do nieco ponad 100 osób. Teraz blisko 180 osób wzięło udział w tym konkursie. Mniej więcej ta liczba się utrzymuje średnio na poziomie 200 uczestników. Nagrody są przyznawane w dwóch kategoriach. W kategorii prac wykonanych na miejscu jest to sesja jednodniowa organizowana z odpowiednim wyprzedzeniem przez Centrum Kultury Browar B. I druga kategoria to są prace nadesłane. W każdej tej kategorii nagrody są przyznawane w trzech grupach wiekowych.
Klas młodszych szkoły podstawowej, klas starszych i również w kategorii szkół średnich. Wystawa będzie czynna równy miesiąc, a nawet troszkę więcej, do 8 maja bieżącego w gmachu Zbiorów Sztuki przy ulicy Zamczej we Włocławku.
Inspiracja wzięła się ze zdjęcia. Zdjęcia wykonanego w moim dzieciństwie, kiedy to właśnie w Ciechocinku miałam zdjęcie z takim kujawiakiem, a jako że bardzo lubię temat folkloru, właśnie 2 lata temu też zrobiłam rzeźbę inspirowaną historią i folklorem, tak i w tej edycji, bo 2 lata temu pierwszy raz wystąpiłam, tak i w tej edycji postanowiłam do tego tematu wrócić.